Igor Mitoraj, słynny polski rzeźbiarz, jest autorem niedużej, lecz bardzo dekoracyjnej rzeźby Twarz zawoalowana z 1977 roku, dostępnej w antykwariacie. Mitoraj studiował w ASP w Krakowie pod kierunkiem Tadeusza Kantora. W 1968 roku wyjechał do Paryża, by kontynuować naukę w École Nationale Supérieure des Beaux-Arts. Zaczynał jako malarz i grafik, następnie zajął się głównie rzeźbą. Większość życia spędził we Francji i we Włoszech. Antyk był jednym z głównych źródeł inspiracji artysty. Tworząc swoje rzeźby, odwoływał się do mitologii lub historii Grecji i Rzymu już w samych tytułach swych dzieł. Ikar, Perseusz, Centauro, Eros, Mars czy Gorgona – oto tytuły niektórych z jego rzeźb. Krytycy twierdzili, że artysta, przywołując piękno i idealne proporcje rzeźb klasycznych, jednocześnie je reinterpretował i uwspółcześniał, choćby poprzez wydobywanie spękań i uszkodzeń powierzchni posągów. Dziś jest zaliczany do grona najwybitniejszych współczesnych rzeźbiarzy świata. Jego prace znajdują się w kilkudziesięciu galeriach, muzeach, fundacjach na całym świecie. Twarz zawoalowana to brąz patynowany. Jest o tyle ciekawym przykładem twórczości Mitoraja, że została przygotowana dla bardzo znanej francuskiej firmy Christofle, produkującej od blisko 200 lat ekskluzywne dekoracyjne przedmioty. Od biżuterii przez piękne zastawy stołowe, ozdobne naczynia, po wiele, wiele innych, o czym zaświadcza umieszczony z tyłu rzeźby wycisk odlewni. Zapraszamy na stronę www.atticus.pl i do antykwariatu, gdzie można obejrzeć twarz zawoalowaną Mitoraja. Uwaga, mamy w antykwariacie jeszcze dwie inne prace tego rzeźbiarza.